Witajcie, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Anki Otulanki. Ja nazywam się Anna Pietrzak, a zarówno tu, jak i na Instagramie znacie mnie jako Ankę Otulankę. Do nagrania dzisiejszego vloga zainspirowało mnie to, że jest po pierwsze początek roku, co dla wielu rękodzielników jest bardzo ważnym momentem, a po drugie to, że kiedy nagrałam po raz pierwszy odcinek, vlog, kiedy opowiadam o działalności nierejestrowanej, o tym, jak ją prowadzić i jak zarabiać, nie zakładając firmy, do tej pory dostaję bardzo dużo zapytań w tym temacie. Pomyślałam sobie więc, że dobrze by było usystematyzować to wszystko i opowiedzieć Wam, jak to wygląda w tym roku, czyli w roku 2024. Więc jeżeli jesteś rękodzielnikiem, jeżeli coś sprzedajesz, jeżeli coś tworzysz i jesteś zainteresowany, zainteresowana tym, jak można zarabiać, nie zakładając działalności gospodarczej, to ja zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Wielu z nas zakłada sobie konta na Instagramie, konta na Facebooku, na YouTubie choćby i tworzymy różne rzeczy. Bardzo często najpierw to jest nasze hobby, którym zajmujemy się od tak, bo nam coś sprawia przyjemność. Potem zauważamy, że wychodzi nam ta działalność nasza, to rękodzieło coraz lepiej. Za chwilę naturalną rzeczą jest to, że nasi znajomi chcieliby coś od nas dostać, a potem oczywiście przychodzi nam do głowy pomysł, aby na tym zarabiać. Ale jak? Jak to zrobić, aby było to wszystko zgodne z literą prawa, ale z drugiej strony już wiecie, że na początku ten dochód będzie na tyle niewielki, że zakładanie działalności gospodarczej nam się zwyczajnie nie opłaca. Jak więc to zrobić? Czy można to zrobić? Oczywiście. Możesz prowadzić działalność gospodarczą, nie rejestrując firmy. Jak? A tak. Kiedy ja zaczynałam moją przygodę z robieniem swetrów na drutach, to też na początku wyglądało to tak, że najpierw robiłam tylko dla siebie, potem dla znajomych, a potem miałam taki etap, że bardzo dużo osób chciało ode mnie te swetry kupić. Na początku się wzbraniałam, a potem wpadłam na pomysł, że to jest dość dobrym sposobem na to, żebym chociażby mogła sobie zarobić na kolejne włóczki czy na kolejne zestawy drutów. Nie myślałam wtedy o tym, żeby jak gdyby z tego się utrzymywać, ale że dzięki tym dodatkowym pieniążkom, dochodom mogłabym sobie wzbogacić swój warsztat, czyli zainwestować w dalsze rozwijanie swojego hobby, kupowania nowych drutów, kupowania nowych wzorów czy nowych ciekawych włóczek.
Bardzo chciałam zarabiać, ale też bałam się założyć działalność gospodarczą, ponieważ wiedziałam, z czym to jest związane, że może na początku są jakieś ulgi, ale pomimo wszystko nie wiem, czy mi to się uda. Ja nie wiem, czy kiedy ja zapragnę sprzedawać swoje produkty, czy nagle nie okaże się, że w ogóle nie będzie na nie chętnych, a ja już tą działalność gospodarczą będę miała założoną. I tak w 2023 roku można było sobie w ramach działalności nierejestrowanej zarobić 50% najniższej krajowej. Potem limit ten wzrósł do 75% najniższej krajowej. W roku 2024, czyli od teraz, ja tutaj wesprę się trochę ściągą, ta najniższa krajowa będzie nam wzrastała dwa razy. W związku z tym od stycznia do końca czerwca w ramach działalności nierejestrowanej możecie zarobić, i tu Wam mówię, 3181 zł i 50 groszy, a od lipca do końca roku 2024 w ramach tej działalności będzie można zarobić 3225 zł. Co ciekawe, z tych pieniędzy oczywiście należy się rozliczyć, ale spokojnie, zrobicie to bez problemu sami. Nie potrzebujecie do tego zatrudniania absolutnie księgowej. I teraz Wam powiem jak. Najlepiej jest założyć sobie po prostu zeszyt. Założyć sobie zeszyt i pilnować dokładnie i skrupulatnie każdego miesiąca. Wszystko, co Wam wpływa na konto ze sprzedaży, Wasze osobiste konto, nie musicie do tej działalności zakładać jakiegoś osobnego konta, chyba że bardzo chcecie. Wszystko, co wpływa Wam na konto ze sprzedaży, sweterków, deseczek do krojenia, biżuterii, nie wiem, czym się tam zajmujecie, co sprzedajecie, zapisujecie sobie skrupulatnie datę i kwotę, jaka wpłynęła. Sumujecie sobie te kwoty i pilnujecie, żeby na dzień dzisiejszy ta kwota nie przekroczyła kwoty 3181 zł i 50 groszy. Dlaczego nie może przekroczyć? Ponieważ jeżeli przekroczycie tą kwotę, to macie 7 dni na to, aby zarejestrować działalność gospodarczą. Warto więc tego pilnować, bo jeżeli na przykład stwierdzicie, że sprzedacie jeszcze jedną deseczkę do krojenia i ona będzie kosztowała 100 zł i Wy już zarobicie 3200, to może warto nie sprzedawać tej deseczki w tym miesiącu, tylko w następnym, albo zwyczajnie odmówić wykonania deseczki w tym terminie, czy umówić się z osobą kupującą, że wykonacie za tydzień, czyli w następnym miesiącu nastąpi sprzedaż, tak, żeby zmieścić się w tej kwocie. Chyba że planujecie oczywiście zarejestrować działalność gospodarczą, bo już widzicie, że ta sprzedaż tak się nakręciła, że będziecie zarabiać po 5, po 10, po 50 tysięcy miesięcznie, czego oczywiście bardzo serdecznie Wam życzę. Więc po pierwsze, w zeszycie zakładacie sobie rubryczkę, w której w każdym miesiącu pilnujecie, aby nie przekroczyć 75% najniższej krajowej. Kiedy przekraczacie, macie 7 dni, biegniecie, rejestrujecie działalność gospodarczą. Ale Wy macie także koszty. I co teraz z kosztami? Oczywiście na drugiej stronie tego zeszytu zbieracie sobie wszystkie swoje koszty. Ale uwaga, tych kosztów nie odliczacie od tej kwoty, która Wam wpływa na konto. Te koszty musicie sobie sumować i je będziecie mogli sobie dopiero odliczyć w podatku na koniec roku w picie rocznym. Czyli jeżeli robisz deseczki drewniane i tak na przykład w danym miesiącu na wyprodukowanie tych deseczek kupiłaś sobie materiału, czy kupiłaś sobie materiału za 1000 zł, to sobie wpisujesz 15 stycznia 1000 zł i uwaga, na te 1000 zł pilnuj, żeby brać sobie imienną fakturę. Paragon zwykły nie wystarczy. Musi to być imienna faktura z Twoim imieniem i nazwiskiem i najlepiej, żeby tam był adres zamieszkania, taki adres, z jakim rozliczasz się na picie. Wtedy wszystko jest jasne, z niczego się nie musisz tłumaczyć. Czyli bierzesz fakturę imienną na materiały, które są Ci potrzebne do wykonania deseczki, do wykonania sweterka. Taką imienną fakturę bierzesz nie tylko na materiały, ale na narzędzia, na opakowania, w których wysyłasz swoje produkty do klienta, na metki, które może stworzysz, na jakieś instrukcje obsługi, które stworzysz, pobierasz sobie fakturę imienną z InPostu czy z poczty, jeżeli wysyłasz to do klienta i zbierasz sobie te wszystkie fakturki pod każdy miesiąc, tak, Żeby później na koniec roku po jednej stronie sumować to, co wpłynęło Ci na konto, po drugiej stronie wszystkie koszty, które poniosłeś, poniosłaś w danym roku, oczywiście jedno odjąć od drugiego i wtedy tą kwotę rozliczyć w podatku rocznym. Powiem Wam szczerze, że ja to wszystko robię sama, oprócz PIT-u rocznego. Ja mam też inne działalności i pracę zawodową i jeszcze jestem rolnikiem, więc ja już ten mój PIT roczny zostawiam księgowej, takiej pani z zewnątrz, która co roku za drobną opłatą rozlicza mi PIT roczny i ona wie, że ja prowadzę taką działalność nierejestrowalną i ona to szybko podliczy. Ja jej tylko dostarczam mój zeszyt <laughs> z rozpiską, co wpłynęło mi na konto, w jakim dniu i jakie miałam koszty. Sumuję jej to wszystko, co mi wpłynęło i sumuję jej wszystkie moje koszty. Ona tylko te koszty jeszcze przejrzy, czy na pewno wszystko tam mogę sobie wliczyć. I to trwa u niej dosłownie 5 minut sprawdzenie tej mojej nierejestrowalnej działalności i jest rozliczone. Więc w taki sposób należy to zrobić. Najważniejsze, pamiętajcie, że Wy pilnujecie tej kwoty, która wpływa Wam na konto. Od tej kwoty co miesiąc nie odliczacie kosztów. Nie. Tylko jak 3000 wpłynęło na konto, 300 wpłynęło na konto, to to nie jest 300 minus koszty. Nie. To, co wpłynęło na konto i jak tylko przekroczy chociaż o złotówkę na dzień dzisiejszy tą kwotę 3181,50 groszy, to już musicie biec i rejestrować działalność gospodarczą. Do rejestracji działalności gospodarczej nie mają jak gdyby nic wspólnego koszty, one nic Wam nie umniejszają. O, tak. Myślę, że to obrazowo opowiedziałam. One dopiero, te koszty będą Wam znacząco robiły różnicę na koniec roku w PIT-cie, kiedy one zmniejszą Wam podatek do zapłacenia. Mam nadzieję, że do tej pory wszystko było jasne. Ważnym pytaniem, które się pojawiało pod poprzednim filmem, było pytanie dotyczące, czy Wy, dostarczając produkt do swojego klienta, do swojego odbiorcy, musicie wystawiać fakturę. Nie, Wy jesteście zwolnieni z wystawiania faktur czy rachunków. Wy, na przykład wysyłając deseczkę do krojenia panu Kowalskiemu, wysyłacie deseczkę do krojenia bez faktury i bez paragonu, ponieważ Wy prowadzicie działalność nierejestrowaną. Natomiast jeżeli Kowalski zażyczy sobie faktury bądź rachunku, to Wy powinniście wystawić.
Ja robię to tak, że ja mam druczki rachunku uproszczonego. Jeżeli ktoś, kupując ode mnie sweterek, chce dostać rachunek, zażyczy sobie po prostu od razu, że poproszę razem ze sweterkiem rachunek, powie to wyraźnie, to ja wtedy oczywiście wypisuję ten rachunek i sobie ten rachunek numeruję od jednego, od początku roku do końca roku, na przykład 1 łamane na 2024, 2 łamane na 2024 i tak wypisuję te rachunki i dołączam je sobie w zeszycie też do tych moich sprzedanych sweterków, zaznaczając, do którego wystawiłam rachunek, do którego klient sobie życzy. Ale nie musicie zakładać jakichś, nie wiem, ewidencji w internetach, jakieś szukać programów do wypisywania tych faktur. Myślę, że rachunek, zwykły, uproszczony rachunek dostarczony klientowi w zupełności wystarczy i dajecie go wtedy, kiedy klient sobie po prostu tego zażyczy. No i słuchajcie, tej działalności nierejestrowanej też nie w każdej branży, jak gdyby, można prowadzić działalność nierejestrowaną. Zazwyczaj w tych branżach, gdzie są wymagane jakieś licencje, pozwolenia, koncesje, nie można prowadzić działalności nierejestrowanej. Wydaje mi się, ale nie jestem tego pewna, że takie branże jak usługi kosmetyczne, fryzjerskie także nie mogą prowadzić działalności nierejestrowanej. Za każdym razem, jeżeli macie wątpliwości, musicie się po prostu dowiedzieć. Myślę, że wszystkie te rękodzielnicze usługi jak najbardziej obejmują działalność nierejestrowaną, są objęte, a może tak, działalnością nierejestrowaną i można to spokojnie wykonywać bez stresowania się. Pamiętajcie także, że jeżeli Wy nie prowadzicie sprzedaży ciągłej, nastawionej na zysk, a od czasu do czasu, na przykład jestem dziergającą dziewczyną i ja od czasu do czasu zrobię sobie wyprzedaż na Allegro czy na OLX-ie <laughs> moich sweterków, które naprawdę wydziergałam gdzieś tam i ich nie noszę. Jest to tak zwana sprzedaż okazjonalna i wolno Wam to zrobić i ona nie podlega jak gdyby tej działalności nierejestrowanej, więc też nie dajmy się zwariować. Można sprzedawać na Allegro czy na OLX-ie, ale pamiętajcie, Musi to być tylko od czasu do czasu, taka sprzedaż okazjonalna. Na przykład, nie wiem, zbywają Wam włóczki, nie wykorzystacie ich, już wiecie, robicie jakiś pakiet, sprzedajecie sobie te włóczki niezużyte na Allegro czy jakiejś innej platformie, to oczywiście jest sprzedaż okazjonalna, od czasu do czasu, nie ma ona charakteru ciągłego, więc możecie to zrobić nawet <laughs> nie wykazując tego oczywiście w picie. No. Bardzo ważną rzeczą także przy prowadzeniu działalności nierejestrowanej jest to, że musisz przestrzegać praw konsumenta, czyli powinnaś stworzyć, mieć regulamin sklepu, przestrzegać RODO, ponieważ tutaj muszą być chronione prawa konsumenta, chociażby takie jak prawo zwrotu towaru czy prawo odstąpienia od zakupu. Jak to zrobisz? Są różne metody. Myślę, że regulamin swojego własnego sklepu czy też RODO można sobie gdzieś stworzyć. Jeżeli na przykład prowadzisz Instagram, to można zrobić relację wyróżnioną, gdzie takie rzeczy w relacji wyróżnionej będą dostępne. Wzory, jak stworzyć regulamin sklepu internetowego, wzory takich regulaminów, co powinno zawierać ta klauzula RODO, też są dostępne, można sobie to ściągnąć i można na swoim Instagramie w relacji wyróżnionej to umieścić. Warto też jest informować swojego klienta o tym, gdzie może znaleźć na przykład klauzulę RODO, informować, dlaczego potrzebujesz dane osobowe, że potrzebujesz i jakie dane potrzebujesz, dane do wysyłki, żeby nadać przesyłkę i też informować, że po nadaniu przesyłki oczywiście te wszystkie dane usuwasz. No i dobrze jest mieć właśnie w RODO to i w tym regulaminie sklepu to wszystko uwzględnione, bo jest to w dzisiejszych czasach, jak wiecie, bardzo, bardzo ważne. Mam nadzieję, że opowiedziałam Wam wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Jeżeli filmik był dla Was przystępny, jeżeli powiedziałam do Was jasno i zwięźle, jeżeli pomogłam Wam w czymś, to będę bardzo wdzięczna, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie paluszek w górę i podzielicie się opinią oczywiście w komentarzu. Pamiętajcie też, że ja nie jestem zawodową księgową, tylko po prostu rękodzielniczką, która radzi sobie jak może w dzisiejszej sytuacji i czasami też próbuje dorobić do mojej pensji. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Wasza Anka Otulanka. Bye!
Taka mała, krótka dogrywka, ponieważ o tym Wam nie powiedziałam, a może dla wielu z Was będzie to bardzo ważne, a mianowicie to, że działalność nierejestrowana jest dla tych, którzy mają tak zwaną czystą kartę w biznesie, czyli dla tych, którzy do 5 lat wstecz nie prowadzili działalności gospodarczej. No cóż, zapewne związane jest to z tym, że ta nierejestrowana działalność gospodarcza jest taką trochę działalnością na próbę. Jesteśmy całkowicie zieloni w temacie, chcielibyśmy spróbować swoich sił i mamy taką możliwość popróbowania, natomiast ci, co już mają doświadczenie i prowadzili działalność gospodarczą, no to muszą nadal się z tym jak gdyby zmierzyć. Myślę, że w tej chwili już wyczerpałam temat i tak jak Wam powiedziałam wcześniej, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Do zobaczenia w następnym vlogu.